No i tak, my już po sprzedaży złomu, tak? Autko puste. I co, moi kochani, ile tego było? No już widzicie, Stówka wpadła, tak?
Ja się nie odzywam.
Artur się <laughs> nie odzywa. U niego też to zobaczycie. I co, moi kochani, tak, cienkiego 62 kg, grubego 56, czyli w sumie 118 kg wpadło. Gruby po 90 groszy, cienki po 80. W sumie wyszła równa stówka.
Kolejna stuwa z rzeki.
Kolejna stuwa z rzeki wpadła, tutaj lektor podpowiada, także fajnie, my jesteśmy zadowoleni.
Sufler.
Władysław II Jagiełło też. To jest właśnie, wydobyliśmy Władka z ziemi.
Tylko będziemy go musieli przeciąć, ty.
Tego przetniemy, to chyba Kazimierz z 50, nie? Ale nic, stówka wpadła, także dzięki, Artur.
Dzięki, Artur.
A my co? Wybieramy się na magnes.
W rzekę, nowa miejscówka.
Rzeczka. Czekajcie na kolejny odcinek z magnesu, także Standardowo, jak się podobało, to łapeczka do góry, jak nie, to w dół.
Tak jest.
Zapraszam do pisania komentarzy, do oglądania reklam I do subskrypcji.
Do następnego ujęcia. Tyczkę po dnie ciągnąłem i jest, co mamy? Artek. Bo ja tu tyczkę tylko postawiłem i... No i co się dzieje?